Przeanalizowałam materiały, które dostaliśmy, ale także rozmawialiśmy z panem prezesem na Komisji Zdrowia. I jestem ciągle, i myślę, że państwo też, jeżeli zapoznaliście się z materiałami, zaskoczona tak pozytywnym działaniem naszej spółki Szpitale Tczewskie. Bo tak sobie szybciutko podliczyłam, bo myślałam, że pan prezes będzie prezentował materiały, ale nie, więc ja, ja, ja po prostu przybliżę państwu, jeżeli ktoś nie czytał tych materiałów, ale także myślę, że oglądają i słuchają nas mieszkańcy Tczewa, którzy powinni sobie też zdawać sprawę, jak wygląda działalność tej spółki. Więc tak, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo to jest sprawozdanie za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, spółka pozyskała wsparcie rzeczowe na kwotę czterdziestu trzech tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy. Pozyskała wsparcie finansowe w kwocie osiemset dwadzieścia tysięcy. Działania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku były na kwotę ośmiu milionów dwustu pięćdziesięciu tysięcy, nie czytam tych końcówek. Działania inwestycyjne już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to kwota dwóch milionów czterystu dwudziestu trzech tysięcy. Przychody komercyjne to cztery miliony dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy. Proszę Państwa, a zobowiązania spółki na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zero, zero, zero. I naprawdę to się rzadko zdarza w naszym kraju, żeby jakikolwiek szpital w ten sposób funkcjonował i miał takie albo brak zobowiązań, ale też dochody. Bo znamy, znamy nasze miasto partnerskie, które ma zobowiązania na ponad pięćdziesiąt milionów, a tutaj z roku na rok widzimy, że te zobowiązania są po prostu zerowe, a inwestycje są bardzo duże. Czyli zarządzanie tą spółką jest naprawdę wzorcowe. I też y, zauważam na, w mediach społecznościowych bardzo dużą aktywność informacyjną y, porodówki, co z pewnością przekłada się na korzystanie pacjentek z tej placówki. I tak jak pan prezes powiedział na komisji, gdyby tego nie było, to być może porodówka w Tczewie by już nie istniała, ponieważ byłoby zbyt mało porodów. I uważam, że powinni, i biorąc pod uwagę Te wszystkie działania spółki Szpitale Tczewskie należy pogratulować panu prezesowi i całej kadrze zatrudnionej w tej spółce. Także gratuluję bardzo, bardzo i myślę, że to mogę zrobić w imieniu także państwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani radnej. Pani Barbara Kamińska. Bardzo proszę.
Dziękuję. Ja chciałam tylko dopytać, nie jestem członkiem Komisji Zdrowia, na jakim etapie jest budowa planowana, czy już jakoś tam się zaczyna, jakie są perspektywy na budowę zakładu opiekuńczo-leczniczego na tej działce, którą ostatnio pan mówił, że szpitale zakupiły.
Tak, zapraszam pana prezesa do mównicy. Poproszę o przemówienie z mównicy.
Dobry.
Już jest, bardzo proszę.
Jeżeli chodzi o Z O L, mają Państwo w tych materiałach te pierwsze zdjęcia, które, które są, to jest wizualizacja Z O L-u. Kończymy projekt. Za chwilę powinniśmy mieć pozwolenie na budowę. I jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to albo w tym roku ogłosimy przetarg, albo najpóźniej w następnym roku na budowę. Planujemy na razie, że ta budowa będzie trwała rok. To jest budynek parterowy, stosunkowo prosty. Mam nadzieję, że, że ten termin będziemy w stanie dotrzymać. Nie mamy żadnych y, takich terminów, które nas gonią, więc y, robimy wszystko rozważnie i y, tak, żeby było jak najlepiej i dla spółki, i dla, i dla personelu, i dla pacjentów również. Chciałbym podziękować pani Grażynie za, za, za te słowa. To nie są e, słowa uznania tylko i wyłącznie, tak jak pani Grażyna powiedziała, dla mnie. To jest ciężka praca całego personelu i nie tylko medycznego, również personelu administracji. E, Jest to firma, która pracuje dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu, więc to jest chyba e, najcięższa część tej pracy, bo zarówno personel medyczny, jak i personel administracyjny, techniczny, musimy wszelkie naprawy, remonty, wszystko robić tak naprawdę na żywym organizmie i, i to jest, wydaje mi się, jedna z takich cięższych do zaplanowania rzeczy.
Dziękuję bardzo i jest kolejne zgłoszenie. Pan radny Jacek Ruda.
No, ja bym chciał się tutaj dołączyć też troszeczkę w tym głosie pani, pani Grażyny Antczak. To znaczy ja chciałem panu podziękować przede wszystkim za to, że rok do roku możemy tutaj rozmawiać o wielkościach i tempie postępu nowych inwestycji spółki, a nie o wielkościach rosnącego lub malejącego zadłużenia, tak?
A chciałbym przypomnieć, że tutaj ta ogromna praca, jaką państwo wykonali jako cała spółka z panem na czele, to nie jest tylko utrzymywanie kondycji spółki w takim stanie, bo o ile dobrze pamiętam, jak pan przejmował zarządy, to tak różowo nie było. Tak, bo, bo w spółce, bo to zadłużenie było i spółka najpierw spłacała to zadłużenie przez szereg czasu, a teraz, teraz mówimy tylko już o zyskach i o inwestycjach. Także dołączam się do tych podziękowań i gratuluję.
Dziękuję za ten głos i pan radny Stanisław Smoliński.
Panie Przewodniczący, Panie Dyrektorze, Panie Prezesie, w pełni dołączam się do słów przede wszystkim tych, które tutaj pani Grażyna Antczak powiedziała. Myślę, że jest pan, pan i, i tutaj pan dyrektor trochę jesteście sprawnymi menadżerami. Jak widzę na liczbę osób zatrudnionych w całej spółce osiemset siedemdziesiąt dwie osoby. Jest to dużo i trzeba wykazać się naprawdę dużym, dużym, dużą empatią do wszystkich i, i, i zarówno do pacjentów, jak i, jak i załogi. Chciałem się tutaj dopytać o, o jedną sprawę. Pytałem się na komisji, ale tutaj powtórzę. Może doszły jakieś nowe y, informacje odnośnie opóźnień w wypłacie y, nadwykonań y, przez N F Z. No tutaj ma pan wyszczególnione, że już dosyć długo nie było żadnych wypłat. Czy o tym, co pan mówi na komisji, że już częściowo wpłynęły, może jeszcze doszły jakieś nowe informacje? Dziękuję.
Byłem na Komisji Zdrowia od momentu, kiedy Państwu napisałem y, tą informację. Y, otrzymaliśmy siedemset tysięcy złotych y, ze świadczeń nielimitowanych, natomiast pozostała kwota nadal wisi.
Dziękuję. Czy inne głosy w dyskusji się pojawiają? Czy są inne zgłoszenia? Szanowni Państwo, nie widzę. Wobec tego yy, ja chciałem także podziękować panu prezesowi, dołączyć się do tych wszystkich podziękowań, tych słów, które były wypowiedziane. Yy, pan prezes jest taką osobą, która potocznie, jak powiem, mało mówi, dużo robi. Yy, I, yy, i to widać. Yy, szanowny panie prezesie, no, cieszę się, że nasz, tak jak pani Grażyna Antczak wspominała, kiedy spotykamy się z samorządowcami z innych powiatów, to pierwsze pytanie jest, czy macie szpital? No i pierwsze pytanie, czy macie szpital, to od razu się kojarzy wszystkim z jakimś problemem. A my odwrotnie, się tutaj chwalimy, zapraszamy, prosimy, przyjedźcie, zobaczcie, jak to świetnie funkcjonuje. Nasz szpital jest w świetnej kondycji. Yy, Przynosi, nie ma, nie ma zadłużeń, przynosi zyski i za to wszystko panu prezesowi chciałbym podziękować za działalność tego szpitala i na ręce pana prezesa także złożyć podziękowanie dla wszystkich pracowników za tą waszą ciężką pracę dla nas, właściwie nie pracę, a służbę przez siedem dni w tygodniu, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez cały rok. Bardzo serdecznie, panie prezesie, dziękuję. Dziękuję bardzo panu prezesowi, panu dyrektorowi. Przechodzimy do punktu, yy, przechodzimy do punktu, przechodzimy do, ale nie, nie, słuchajcie, przechodzimy do, no ja nie rozumiem, dlaczego, jak już jest, yy, yy, po to zabieram głos jako ostatni na sesji, pytam się, żeby yy, usłyszeć. Jeżeli pan radny Pawlucek się zgłasza, to bardzo proszę, ale po raz ostatni nie będę już udzielał głosu. Yy, po prostu pytam się yy, i chcę na końcu zabrać głos, podsumować. Bardzo proszę, pan Waldemar Pawlucek.
Dziękuję za głos. To wynikło z tych wszystkich rozmów, bo chciałem powiedzieć, żeby nie było tak różowo, bo nigdy nie jest nie różowo. Jest apel do, dyrekt, do, do prezesa i do kierownictwa szpitala, żeby monitorowali sytuację na rynku medycznym, bo jest trudna, żeby cały czas jak gdyby dbali o tą wiedzę, która się zmienia, jeśli chodzi o pewne ustawy i rozliczenia, i dostosowali się do tych zmian, które są w przyszłości i żeby te dostosowania były z korzyścią dla medycyny i dla finansów szpitala. Tylko taki apel. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Rada Powiatu Tczewskiego przyjęła informację dotyczącą funkcjonowania spółki Szpitale Tczewskie.